Mam nadzieję, że podobał Wam się mój wiosenny lookbook, którego właśnie obejrzeliście. Jak mogliście zauważyć, w każdej ze stylizacji użyłam produktów firmy Emarilyn. Ostatnio właśnie firma ta odezwała się do mnie z propozycją współpracy. Ja bardzo chętnie się zgodziłam, bo właśnie Emarilyn jest to sklep internetowy, który ma dosyć bogaty i dosyć ciekawy asortyment właśnie rajstop, leginsów, zakolanówek, skarpetek, tego typu rzeczy. I ponieważ idzie wiosna <laughs> i w końcu można pokazać trochę nóg, polatać w spódniczkach i w shortach, bardzo się cieszyłam, że mogę o te właśnie produkty poszerzyć asortyment mojej szafy. I pomyślałam, że najlepszym sposobem właśnie na zapoznanie Was z tymi produktami będzie zwyczajnie zaprezentowanie, jak prezentują się na sylwetce i użycie ich w jakiejś stylizacji. Osobiście jestem bardzo zadowolona z produktów, które otrzymałam, zarówno pod względem jakości, jak i po prostu tego, jak się prezentują. Nie mam im nic do zarzucenia. E, bardzo się cieszę, że mogłam e, otrzymać e, produkty tej firmy. I Wy właśnie też macie szansę e, dostać, dostać coś od firmy Emarilyn, ponieważ poprosiłam o możliwość zorganizowania dla Was rozdania i tym sposobem trzy osoby mają szansę wygrać jedną wybraną parę rajstop z najnowszej kolekcji. I co trzeba uczynić, aby wziąć udział w rozdaniu? Po pierwsze, trzeba polubić firmę Emarilyn na Facebooku. Link będzie na dole, tak samo jak wszystkie zasady konkursu. Po drugie, należy podać nazwę lub link do sześciu produktów z tejże właśnie najnowszej kolekcji i odpowiedzi należy wysyłać na mail blog małpa e myślnik merlin kropka p l i właśnie wtedy już ktoś z firmy Emarilyn wylosuje trzy osoby i się do nich odezwie z prośbą właśnie o podanie wybranego modelu oraz podanie adresu. Z mojej strony to by było chyba na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania dotyczące yy, rozdania lub produktów firmy Emarilyn, piszcie w komentarzach. Ja zawsze czytam i odpowiadam na wszystkie komentarze. Yy, no i cóż, dajcie mi znać, co sądzicie właśnie o y, moim lookbooku i jak podobają Wam się użyte przeze mnie rajstopy i zakolanówki. Y, I z mojej strony to by było chyba na tyle. Powodzenia wszystkim w rozdaniu. Przypominam jeszcze, że zasady są na dole i zasady znaj- znajdziecie też na y, Facebooku Emarilyn. I e, tak, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!